Ksiądz Jacek Stryczek, twórca Szlachetnej Paczki, przez lata szef tego gigantycznego przedsięwzięcia charytatywnego, a potem już nie szef, oskarżony przez media, dokładnie przez Janusza Schwertnera z Onetu o bardzo poważne naruszenia pracownicze. Dzisiaj nawet nie, trudno powiedzieć, że oczyszczony, po prostu nawet prokuratura uznała, że nic w tym nie było. Kłaniam się. Szczęść Boże.
Dzień dobry, to mój debiut w Super Expressie. Dziękuję za zaproszenie. Widziałem te zdjęcia.
No,
Czy ja mogę o tej paczce opowiedzieć?
bardzo proszę.
18 lat ją tworzyłem od zera. Zaczynaliśmy w moim duszpasterstwie akademickim z studentami medycyny w dużej mierze, bo wtedy się nimi opiekowałem. No i trzeba było wymyśleć w Polsce, której nie chciał nikt pomagać. Naprawdę tak było. Po PRL-u nie było więzi społecznych za bardzo. No i trzeba było ludzi nauczyć. No i uczyliśmy się my pomagania, bo problem był taki, że 2001 rok SLD u władzy zabrało fundusze na pomaganie, gdzieś sobie rozparcelowali gdzie indziej. Było bardzo dużo biedy w Polsce. 40% ludzi żyło w ubóstwie, a 20% w takim skrajnym, że brakowało pieniędzy na jedzenie, środki czystości. A był taki nawyk, że ten, kto wyglądał na biednego, kto szantażował, kto się domagał, to zabierał pomoc tym, którzy potrzebowali. Trzeba było najpierw trafić do naprawdę potrzebujących, trzeba było znaleźć wolontariuszy, potem nauczyć ludzi dawania prezentów, bo ludzie woleli na kupę dać i nie przejmować się tym wszystkim, tak, i żeby było to przyjemne.
Mhm.
I tutaj te wszystkie foty to jest jakby owoc naszej pracy w tym zespole i szukania tego, że pomaganie może dawać radość, a daje radość tylko wtedy, kiedy jest prezentem dla drugiego człowieka i kiedy twórca tego prezentu czuje, że naprawdę zrobił coś ważnego, że się postarał.
Że jest to taka indywidualna pomoc, w którą się zaangażowałem, a nie, że po prostu wrzuciłem stówę do puszki, czy tam 10 złotych.
Tak.
Proszę księdza, i no, rozwija ksiądz wielką charytatywną akcję w Polsce. W niektórych latach jest to największa akcja charytatywna w Polsce, ale równocześnie po czasie pojawia się publikacja, czy właściwie pojawiają się publikacje, rozumiem, że w portalu Onet przede wszystkim, dotyczące tego, najkrócej mówiąc, że ksiądz źle traktuje współpracowników. No, zdarza się, że wybitni menadżerowie, wybitni ludzie, są historie wielkich reżyserów, znanych dziennikarzy, rozmaitych innych ludzi, wybitnych polityków, którzy byli okrutni, niemili albo niesympatyczni dla swoich współpracowników. Czy ksiądz był tego rodzaju przykładem?
W tym tekście wiodącym Schwertnera nie było ani jednej prawdziwej historii, włącznie z tym, że jak Joseph Conrad opisał historię pewnej kobiety w ciąży, która wywróciła się, uderzyła głową o podłogę, wezwali pogotowie. Ja podobno mówiłem, tylko nie róbcie wokół tego zamieszania i szumu. To w ogóle każdy, kto zaczął czytać, to mógł mieć świadomość, że nie ma możliwości, aby istniała taka organizacja. I Onet miał taką strategię, że po pierwsze byłem szantażowany, aby zrezygnować z bycia prezesem, ale ponieważ ja i tak chciałem zrezygnować.
A to najpierw ksiądz zaczął być szantażowany, a potem się pojawiła publikacja?
Po publikacji, oni taki mieli plan, bo ponieważ tam nie było prawdziwych historii, to żeby uwiarygodnić to, potrzebowali jakiegoś potwierdzenia. No więc miałem zrezygnować, ale to zrezygnowałem dla dobra paczki i miałem przeprosić. Nigdy nie przeprosiłem, bo wiedziałem, że to są kłamstwa i że...
Te informacje były nieprawdziwe? Które...
Tak. Zresztą na moim Facebooku wielokrotnie publikowałem różne opowieści, skąd się to wzięło. No do dzisiaj, wie pan co, 6 lat prokuratura szukała tej kobiety, co uderzyła głową i nie znalazła.
Mhm.
I 6 lat prokuratura, bo to było w sprawie, nigdy nie byłem oskarżony o nic, nigdy, tylko przez Onet i tam to było też takie działanie, że to nie sam Onet, tylko to pan na pewno dobrze wie, że się media dogadują między sobą, żeby uwiarygadniać tego typu ataki i kończyć ludzi.
No też to była sensacyjna informacja, więc siłą rzeczy inne media ją przedrukowywały.
O, ale to był układ.
Dlaczego to był układ? To poważny zarzut.
No tak, ale to jest, mamy na to dokumenty, tak, że to tak było. I na dodatek jeszcze...
No bo proszę księdza, bo z drugiej strony no, jest jakaś tam redakcja, jakiś redaktor dostaje informację od kogoś, no musi zareagować.
Panie redaktorze, ja w tej sytuacji nie chcę się tłumaczyć jako winny, bo winny jest Onet i ci ludzie, którzy to zrobili. I do dzisiaj nikt poza Dziennikiem Polskim, Pawłem Zastrzeżyńskim, nie przeprowadził weryfikacji.
Może wyjaśnimy, że autorem był Janusz Schwertner, dziennikarz Onetu. Mhm.
Tak, ale on jest cynglem.
Mhm.
On po prostu dostał zlecenie. To w ogóle nie było żadne dochodzenie. To nie, to nawet szkoda. Wie pan, dlatego zacząłem opowiadać o paczce.
A skontaktowano się z księdzem, rozmawiano z księdzem na ten temat.
Był wywiad, tak.
Mhm.
Ja się miałem przyznać. On w tekście po wywiadzie zgodziłem się, ponieważ mnie też szantażowano. No jakby, wie pan, no nikt nie może przewidzieć tego, że jest normalny świat. Ja się nie bałem tego tekstu, bo wiedziałem, że nic nie ma.
Mhm.
Natomiast nie wiedziałem, że można takie zasoby dać i można w ten sposób kłamać. Myślałem, że to w ogóle za chwilę będzie wyprostowane. No, po mojej rozmowie dostaliśmy tekst zwrotny, w którym Schwertner napisał, że ja przepraszam, bo to było dla nich, jak ja bym przeprosił, to oni powiedzieli,
No tak, są zwycięzcy, to jest potwierdzenie, to przyznaję się.
ale do tej pory nie było, no.
Mhm.
I ja to nazywałem media podobno, że te media kłamią i kogoś niszczą, te media, no ale ponieważ wszyscy kłamią, to nikt nikogo nie weryfikuje. Nie wiem, czy pan wie, że na mnie testowano właśnie to, że można na taką skalę kogoś oskarżyć, a nikt tego nie sprawdzi.
Mhm.
I cały czas ja byłem osobą złą.
Ksiądz mówi o teście, też w kontekście rozumiem tego, że mieliśmy również ze strony tego samego medium bardzo poważną akcję polityczną i bardzo poważny zarzut wobec kandydata na prezydenta, obecnie prezydenta elekta. Znajduje ksiądz podobieństwa między tą historią sprzed miesiąca, a historią swoją?
To znaczy, no, dokładnie to... Tak, to było dokładnie to samo, tak. Czyli coś wymyślono i potem teksty na całą stronę. W dniu, w którym mnie zaatakowano, Onet opublikował bodajże 16 tekstów na mój temat.
Mhm.
Także to łącznie z tym wywiadem ze mną, którym tłumaczyłem, jak mówię, jakie są fakty, no ale to w tych tekstach już tam zginęło. Natomiast czy to jest takie interesujące? Bo tam interesujące jest to, nie, bo, panie redaktorze, to ja teraz, bo żebyśmy, bo to, że to jest szmata i że ja wnoszę o to, aby Onet zlikwidować.
No nie lubi ich ksiądz i ma ksiądz powody, ale teraz wracając, aha.
Ale nie, że nie lubię, bo jeżeli mamy kogoś w Polsce, kto nie zabija wszystkich ludzi, tylko jednego, to idzie do więzienia. Jeżeli Onet zabija tego jednego, nawet mnie czy kogoś, jakie konsekwencje ponosi?
No,
I to jest poważne. No dlaczego mamy firmę, która ma prawo zabijać ludzi?
media, no żyje ksiądz i rozmawia ze mną, proszę księdza, no jednak więc no jednak księdza fizycznie nie zamordowano.
No ale wie pan co?
No,
No ale w Toruniu chyba Wenezuelczyk, tak? Ten nożem dźgał kobietę i też poszedł do więzienia, chociaż ona żyje, przepraszam. No nie, jakby nie może być zgody na taką przemoc, bo to jest normalna przemoc, to jest zabijanie.
proszę księdza, pozwolę sobie jeszcze wrócić do tego meritum i zapytać, no to jest tak, dziennikarze dostają jakieś informacje, pewnie od kogoś dostali te informacje, rozmawiali z księdzem i weryfikowali, no potem powstała publikacja. Czy w tym, co napisano na temat księdza, nie było ani cienia prawdy, czy pewne zachowania jakieś, no ktoś Mhm.
Nie. Nie, bo w ogóle to w ogóle też nie było prawdą, że do niego zgłosili się z faktami jacyś ludzie, bo do Wiosny były wstawione dwie osoby, Joanna Sadzik, która jest do dzisiaj prezesem, i Martyna Kowalczyk. I one obydwie miały za zadanie rozbijać zespół w środku, puszczać plotki, odcinać mnie od zespołu. No i tak pierwsze informacje, że będzie tekst Onetu, mieliśmy w czasie weekendu majowego 2018 roku. Tekst był we wrześniu. I polegało to na tym, że dwie osoby, które były już na zwolnieniu, miały jeszcze laptopy i udostępniły Schwertnerowi dane wrażliwe, czyli kiedy kto był chory.
Mhm.
I on dzwonił do chorych osób, była panika w organizacji, no bo to są dane wrażliwe, tak? Dlaczego ktoś wie o tym, że ktoś był chory? I było pytanie, czy jesteś chory z powodu księdza Stryczka.
Mhm.
No i był bunt. Cały mój zespół był zbuntowany. Wtedy jeszcze nie był tak zmanipulowany.
Zbuntowany przeciwko?
No takiemu postępowaniu Schwertnera, tak?
Mhm.
No, chciałby pan, że ktoś na przykład z redakcji Super Expressu ktoś wyciąga,
Ludzie, czyli ci ludzie byli przeciwko Onetowi, nie przeciwko księdzu, księdza zespół.
to znaczy no, na tamtym etapie.
Mhm.
Tak, no bo jak ja pojechałem na wakacje, to Joanna Sadzik robiła spotkanie z młodymi pracownikami, opowiadała, jakim jestem potworem, podczas gdy, znaczy to, no tak zrobiła, to są fakty, mamy świadków.
Mhm.
Natomiast to Wiosna to była organizacja właśnie przychylna dla młodych ludzi, do dzisiaj pracuje.
I fundacja zostaje przejęta przez środowiska lewicy, można powiedzieć. No i bierze w tym udział jedna z prominentnych kancelarii prawnych.
Bo tak, bo to nie jest to tak, że można takiemu człowiekowi jak ja odebrać organizację. No kurde, panie redaktorze, żeby stworzyć taką organizację, nie mając zasobów, nie będąc owsiakiem, nie będąc w układzie, no trzeba być bystrym człowiekiem, trzeba ciężko pracować. I to zrobiłem i to zrobiliśmy. My odzyskaliśmy Wiosnę w lutym 2019 roku, wciąż mieliśmy większość na walnym, już wiedzieliśmy wtedy, że są przekręty. I kiedy odwołaliśmy Sadzik i ten zarząd, to właśnie wkroczyła pani Sylwia Gregorczyk-Abram i jej mąż. Zrobili, ja chcę...
Prominentni prawnicy, wyjaśnijmy.
A z Clifford Chance, tak. Ja tylko opowiem to. Sylwia Gregorczyk-Abram, Lewica Lewicy, wolne sądy, strajki kobiet,
No bardzo, bardzo, bardzo aktywna także w przejmowaniu przez środowisko Platformy Obywatelskiej telewizji, a także innych mediów publicznych.
telewizja. Tak, od wtedy stałem się słynny wśród dziennikarzy zresztą. Jak zobaczyli, bo opowiadałem o niej wcześniej u Bogdana Rymanowskiego. Odważyłem się jako pierwszy w Polsce opowiedzieć tę historię po nazwisku. To był listopad, a już w grudniu było wrogie przejęcie z jej udziałem. No więc przejęliśmy to i mieliśmy większość i chcieliśmy to uporządkować już po tym ataku, no bo nikt nie wiedział, że to jest taka skala.
Odzyskaliście.
I wtedy pojawiają się nagle jako eksperci Sylwia Gregorczyk-Abram i jej mąż Grzegorz.
Tydzień później zrobili tak, że tam były cofnięte podpisy, dopisani członkowie nielegalni, nielegalne walne, takie spotkanie, szantaż dla tych naszych legalnych ludzi, że mamy się poddać presji tej drugiej grupy. Ja do dziś pamiętam, jak Grzegorz Abram wręcza mi tak wizytówkę, tak, że Clifford Chance, żebym się bał, no ale nie bałem się. No i zrobili to.
Żeby się ksiądz przestraszył nazwy bardzo prominentnej i wpływowej kancelarii.
Tym bardziej, że wiedziałem, co to jest.
<laughs> To łatwiej było.
<laughs> Ale i tak, i tak, nie, no co jest, no, tam nasz prawnik wiedział, no to powiem, jeden nasz prawnik, Marcin Mioduszewski, wspaniały człowiek, potrafił sobie poradzić z tymi wszystkimi Clifford Chance'ami, ale potem go zastraszali, no to w każdym razie udowodnione to jest, bo to jest w KRS-ie, że Joanna Sadzik z podpisem Grzegorza Abrama złożyła do KRS-u dokument z tego nielegalnego walnego i sąd napisał, że kłamała. Jest to w dokumentach. No ale potem i tak my to jeszcze odzyskaliśmy, no ale to już to tyle, ile tam było zabiegów, to w ogóle medialne ataki były przykrywką potem do tych wszystkich pozostałych rzeczy. A dzisiaj, bo to po czasie wychodzi, to jeszcze warto powiedzieć. Bo dzisiaj paczka już nie jest paczką tak idealistów, tylko jest paczką aktywistów. Tam, gdzie są liderami katoliccy liderzy, to przynajmniej mamy kilka takich osób, mamy świadków, to są oni szkalowani, tak jak ja, w swoich lokalnych środowiskach. I w miejsce ich są wstawiani lewicowi aktywiści.
Bo
I jeszcze dokończę. I proszę państwa, bo trzeba się buntować, ponieważ kto zagwarantuje, że te biedne rodziny są biedne, a nie są to tylko statystyki? Bo z tego, co słyszę, to są napychane statystyki, żeby po prostu się zgadzało, że ten projekt jednak nie jest mniejszy i tak dalej, i tak dalej. My chcemy to odzyskać dla idealistów. Kurde, panie redaktorze.
Proszę księdza, a jakie są szanse, że to odzyskacie? Co się musi
Musi być presja społeczna, ponieważ to, co ja opowiadam, jest w dokumentach i ludzie muszą zażądać. Powinien być taki cały bunt społeczny.
No ale naród nie odbierze obecnym zarządcom paczki, nie odda księdzu. Tam jest potrzebna, jak rozumiem, decyzja sądu w tym celu.
No walne może odwołać obecny zarząd i jakby zmienić się, bo tam, jeżeli ja mówię tu o kolejnych przekrętach prawnych, a częścią walnego jest na przykład Paweł Laidler, prawnik z Uniwersytetu Jagiellońskiego, to jest dla niego kompromitacja. Jeżeli tam jest Kasia Paliwoda, która jest szefem Facebooka, ja z nimi wszystkimi pracowałem, ale są jakby I oni to wszystko firmują. No nie ma takiej możliwości. Ci ludzie się kompromitują, że nie domagają się tego od środka, tej zmiany. Więc na pytanie, jak to powinno się stać, ja powiem, jak to powinno się stać, że powinni zwrócić się do mnie, żebym wskazał osoby, które tam wejdą i będą pracowały. Bo ja już straciłem zdrowie, raz, że na paczkę, a potem drugi raz, że przez to, jak byłem niszczony, bo mało co nie umarłem w międzyczasie, bo to była prawdziwa egzekucja w wielu wymiarach. To nie jest, ja żyłem jak w czasach PRL-u. Niech pan sobie wyobrazi, odprawiam mszę w tamtym roku i na mszy jest 30 osób, które są, nie wiem jak to powiedzieć, bandytami, tak? Robią mi rozróbę, tak jak w PRL-u. Tak jakby, no niesamowite w ogóle rzeczy się dzieją wokół mnie przez ten cały czas. To się nazywa służby. Służby to jest, jakby ktoś z państwa się pytał, to jest takie wojsko, tylko że go nie widać.
Proszę księdza, po co była, czy to chodziło o pieniądze, czy po co była ta cała operacja? No bo rozumiem, że jest taka operacja, że pojawiają się teksty w mediach, czyli są wypuszczane wedle tej interpretacji księdza, teksty, informacje do mediów.
O wszystko. To ja już troszkę opowiem.
Najpierw ksiądz zostaje, tylko jeżeli mogę trochę uporządkować, najpierw ksiądz zostaje skompromitowany, potem dochodzi do przejęcia fundacji zarządzającej Szlachetną Paczką i całego przedsięwzięcia przez inne środowiska. Robi to kancelaria prawna, no i prawnicy, którzy są specjalistami od rozmaitego rodzaju, tego rodzaju przejęć i operacji specjalnych.
Od dopisywania członków.
No i wszystko zostaje przejęte. Po co?
Tak. Zgodnie z doktryną leninowską, jak chcesz rewolucję w danym kraju, to zacznij od uderzania w autorytety, instytucje życia publicznego. Na mnie atak jako na znanego księdza był pierwszym, a dzisiaj prawie wszyscy księża znani są skompromitowani przez różnego rodzaju ataki i oskarżenia. I proszę w ogóle zobaczyć, co zostało z instytucji publicznych w naszym kraju. Nawet sądy, wybory są podważane. Jest to jakby sobie wyobrazili, że to, co stanowi o tkance życia społecznego, wyrasta ponad społeczeństwo, to wszystkie te wieże, wszystko to jest po prostu niszczone, równane. Mamy być społeczeństwem bezideowym, takim, no bez ideałów po prostu. To tak się nie da żyć. Więc na mnie to przetrenowano. Stworzono tą otoczkę medialną, że cały czas były ataki, że nikt tego nie wyjaśniał i teraz już są kolejne afery, no przed chwilą to też to słyszałem i nikt tego nie wyjaśnia. No to po prostu to już jest normalne, że a to źle, to źle, to...
No, mieliśmy mieć po wyborach kontynuację wszystkich tych historii, które pojawiały się w Onecie w okresie przedwyborczym. To miały być początki. Nie mamy kontynuacji tych historii. Rzeczywiście.
To ja jeszcze raz powtórzę, że my jako kraj nie powinniśmy się godzić na funkcjonowanie takiego medium w naszym kraju, bo zabójców wsadza się do więzienia.
Nie może być tak, że firmy zajmują się niszczeniem ludzi. Przecież nie może tak być. Ale to nie są media.
Ale jest to trochę koszt wolności słowa, proszę księdza, też. No, w innych krajach.
Nie zgadzam się. Jakby wolność słowa, bo wolność słowa jest wtedy, kiedy moje słowo i słowo Onetu, ale ja nie jestem równym partnerem. To jest duża korporacja, która może mnie zdmuchnąć. Tylko że kurde, ja się nie boję. Jak mnie tak zniszczyli, połowa 2019 roku i tam za pomocą kolejnych, również sądowych działań została odebrana nam, to dużo historii, Wiosna i Paczka. My cierpieliśmy, bo jesteśmy twórcami i my wierzyliśmy w te ideały, że to ma zmienić kraj. To nie było... Ja tam pracowałem za darmo przez te wszystkie lata. Pracownikom płaciłem coraz bardziej tak, jak płaci rynek, bo wykonywaliśmy niesamowitą pracę. Przejęli to, zniszczyli mnie. I ja sobie myślę, ej, może umrę, fajnie, to będzie lepiej, bo się skończy to cierpienie, które mi zadają. Ale jeżeli będę żył, to ja taki maluczki, jak ja z takim potworem, takim olbrzymem jak Axel Springer mogę walczyć. A dzisiaj opowiadam to, jakoś przeżyłem to wszystko. No ale ile jest takich osób jak ja, które potrafi się podnieść? Myślę, że po czymś takim to raczej nikt się nie podnosi. Dlatego nie możemy się na to godzić. Panie redaktorze,
Proszę księdza, teraz tak, idąc dalej, zostaje ksiądz oczyszczony przez prokuraturę w takim sensie, że ona nawet nie jest w stanie zebrać żadnego materiału, żeby wszcząć
to co było w...
materiału dowodowego przeciwko księdzu. Te postępowania prokuratury zostają umorzone. Zostaje ksiądz całkowicie oczyszczony. I co dalej?
To znaczy tak, nie zostałem oczyszczony, bo nie zostałem oskarżony.
No tak, ale można powiedzieć, że też w oczach opinii publicznej, no bo...
Poza Onetem, ale mogę... Dobrze, tak. W każdym razie ta sprawa, mam nadzieję, że jeszcze się nie skończyła, bo ja nie mogę mówić o tym, co było w czasie postępowania, ale będziemy tam wyciągać konsekwencje z tego, co się wydarzyło, ponieważ no nie może być tak, że prokuratura, że instytucja publiczna jest wykorzystywana do złych rzeczy. 750 świadków. To wie pan, jakie to są koszty? I ktoś to nakręcił, ktoś to robił. Co tam było w środku?
Czyli wykonano wielką, wielką pracę, mówiąc krótko, prokuratorską, żeby tak naprawdę księdza, no mówiąc kolokwialnie, dojechać, tylko że nie było ku temu podstaw.
Ja już wiem. Tak. Żeby to był pretekst do pisania.
Na czacie nasi widzowie pytają się, co z pozwami, które ksiądz z kolei skieruje przeciwko Onetowi.
No, jak wiadomo, są wolne sądy.
Czy one są...
Jest już pozew.
No ale złożył ksiądz pozwy?
Tak?
To między innymi stałem się słynny, ponieważ mój mecenas Artur Wdowczyk był w papie wtedy, kiedy było to wejście z Sylwii Gregorczyk Abram razem z tymi ochroniarzami, którzy też weszli w moje życie, przepraszam.
Również tam byłem z Arturem, więc znam sprawę.
I on krzyknął, to są ci sami. Potem mi tłumaczy, wiesz co, nie mogłem sobie tak wyobrazić, jak to jest, że ci ludzie byli w twoim życiu. A teraz to już wiem, poczułem to. W każdym razie, gdyby państwo chcieli mi pomóc, na pomagam.pl polecam, można wpłacić pieniądze i to jest na mój powrót do zdrowia, bo pracowałem za darmo, potem nie miałem się z czegoś utrzymać i walczę o przetrwanie, ale też na działania, aby wygrać, bo drodzy państwo, dopóki żyję, będę uważał, że Szlachetna Paczka ma być w rękach idealistów. Mamy na to pomysł i wydaje mi się, zgłaszam się po raz kolejny do zarządu i do walnego, bo będę dalej publikował różne rzeczy, które wiem o tym, co tam się dzieje w środku. O to, żeby po prostu oddali ten projekt.
Proszę księdza, jeszcze jest jedna sprawa. Jest ksiądz, no siłą rzeczy też, bo ksiądz opowiada cały czas, że właściwie ksiądz wykonuje te działania samotnie. Jest ksiądz właściwie samotny wobec wielkiej machiny medialnej. Ale przecież ksiądz jest też przedstawicielem potężnej instytucji, wydawałoby się, która reprezentuje najbardziej powszechnego kościoła na świecie, a do tego wielkiej struktury, którą posiada ten kościół.
Tak. Napiszę książkę na ten temat.
Czy dostał ksiądz jakiekolwiek wsparcie, że tak powiem, od swoich, no, przełożonych, od kościoła, mówiąc krótko, instytucjonalnego?
Nie, nie, nawet zostałem wyrzucony na bruk, jak byłem chory, ale to są inne historie. Tak, jedno z moich doświadczeń było takie, że Kościół jest potężną instytucją, ale zupełnie bezbronną w takich sytuacjach. Zresztą ci wrogowie Kościoła rozpracowali to, że na przykład jest taka procedura, która jest absurdalna, że wystarczy pomówienie, żeby jakiś ksiądz już był odsuwany, że nie ma pewnej koalicji wsparcia dla takich osób jak ja. No i tam wiele jeszcze innych rzeczy. Tak nie powinno być. Ja to jak zdiagnozowałem. Stworzyliśmy grupę takich kilku księży, którzy mają problemy, mózgowców. Proszę Państwa, różnie się mówi o księżach. Najczęściej się mówi teraz źle, bo tak trzeba, ale wielu księży jest super i są też mózgowcy. I my pracujemy. To już nie jest jeden mózg, tylko więcej mózgów i my się nawzajem wspieramy, wymieniamy się doświadczeniami. Każdemu z nas, naszej trójki, idzie dobrze. I wychodzimy z tego bagna, aczkolwiek pan ma dużo doświadczeń. Jeżeli to podziemne państwo się na kogoś uweźmie, to i tak ma takie zasoby, że może cokolwiek zrobić.
No, media niewątpliwie są potężne, ale wydawałoby się, że Kościół również. Ale jak się okazuje, człowiek w ogóle, kiedy zaczyna mieć problemy, to bardzo często zostaje sam.
Sam.
Ale potrafi to przetrwać, czego ksiądz jest przykładem. Dziękuję serdecznie. Ksiądz Jacek Stryczek
Pomagam.pl, proszę, proszę, proszę.
był moim gościem. Dziękuję również serdecznie Państwu. Zapraszam na kolejne poranne ekspresy 7:50. Włączajcie Państwo poranne ringi. Poprawia mi mój wydawca bardzo słusznie. Na poranne ringi w Super Expressie.